Dzień dobry, nazywam się Izabela Podlaska-Konkel i razem z Miłosławą Krogulską z portalu czary kropka p l przedstawimy Państwu horoskop tygodniowy na dni od siedemnastego do dwudziestego trzeciego października dwa tysiące szesnastego roku. Miłka, co w tym tygodniu nas czeka dobrego?
Same dobre rzeczy czekają nas, ale dopiero od wtorku. Poniedziałek będzie jeszcze spokojny i trochę senny, natomiast we wtorek planeta Wenus przejdzie do znaku optymistycznego i pewnego siebie Strzelca i wszyscy poczujemy ochotę na podróże, spotkania z przyjaciółmi, gry, romanse i zabawy. Środa jednak może być trochę nerwowa, dlatego że Mars znajdzie się w koniunkcji z planetą Pluton. To nie jest dobry aspekt, żeby zaczynać różne nowe przedsięwzięcia, podróżować albo dyskutować z, kim na ja-, z kimś na jakiekolwiek trudne tematy. Dlatego że Mars z Plutonem, których koniunkcja, przypominam, odbędzie się w środę, potrafi obudzić w ludziach bardzo krwiożercze instynkty. Dlatego nie drażnimy w środę tych, od których zależy nasze powodzenie. W czwartek buntowniczy nastrój, po tej nerwowej środzie czwartek może przynieść nam różne pomysły, które zmierzały będą do wyzwolenia się z różnych niechcianych zależności i układów, dlatego że Merkury znajdzie się w opozycji do bardzo buntowniczego Urana, czyli środa niespokojna i czwartek też buntowniczy. Radzę omijać trudne tematy i skupić się raczej w czwartek na pracy. Piątek za to już o wiele spokojniejszy, bardzo dobra aura, księżyc w ciepłym, sympatycznym znaku raka pomoże nam dojść do siebie po wydarzeniach tego tygodnia i sprzyjać będzie rodzinnemu odpoczynkowi. Także sobota i niedziela to jest dobry czas na imprezy, na odpoczynek, również aktywny, a w niedzielę kolejna zmiana planetarnej aury, dlatego że poczujemy, że jesień wchodzi w swoją kulminacyjną fazę, słońce opuści znak wagi i przejdzie do jesiennego skorpiona, więc przypuszczam, że ten niedzielny wieczór postanowimy spędzić pod kocykiem, z kotem, ciepłą herbatą i raczej już w domowych pieleszach.
Znaki ogniste, czyli barany, lwy i strzelce, będą dosyć aktywnie podchodzić do życia. Barany w tym tygodniu zaplanują sobie jakąś bardzo ważną sprawę do załatwienia i dzięki aktywnemu Merkuremu i Uranowi na niebie będą dążyć do swojego. Tylko uważajcie, barany, Mars i Pluton w tym tygodniu mogą postawić na waszej drodze osoby, które mają inne niż wy plany, więc y, będziecie mieli dylemat, czy walczyć, czy realizować swoje plany. Polecamy to, to drugie, ponieważ jesteście osobami, które szybko zmierzają do konkretnego celu. Lwy natomiast w tym tygodniu nie będą się nigdzie spieszyć. To jest dobry czas, żeby y, trochę pomedytować, y, zająć się swoim zdrowiem i ogólnie też y, mieć ta troszeczkę czasu dla siebie. W drugiej połowie tygodnia bardzo dobry czas na sprawy uczuciowe dla lwów. Strzelce natomiast w tym tygodniu będą troszeczkę pospieszane przez innych, ale same z siebie nie będą skłonne do podejmowania ważnych decyzji. Pamiętajcie, Saturn jeszcze cały czas przebywa w waszym znaku zodiaku, a to oznacza, że cokolwiek nie zrobicie, będzie miało to wpływ na najbliższy czas, na, na wasze życie, więc w tym tygodniu zbierajcie plany, zbierajcie pomysły, ale niekoniecznie od razu się na nie decydujcie.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, będą w całkiem niezłych nastrojach. Szczególnie byki, które w tym tygodniu mogą liczyć na sukcesy zawodowe i finansowe, będą promieniować optymizmem, tryskać dobrym humorem i zarażać innych pozytywną energią, więc jeżeli ktoś ma jakiś problem albo szuka dobrego przyjaciela albo sprzymierzeńca, to radzę właśnie zwrócić się do zodiakalnego byka. Niedziela dla byków bardzo ważna, dużo tematów do przemyśleń, dużo różnych tajemnic i wątków się nagle powyjaśnia, bo Słońce w opozycji do waszego znaku zodiaku będzie sprzyjało też zupełnie nowym pomysłom na kolejne tygodnie. Panny w bardzo dobrych humorach będą, im nie straszne będą koniunkcje Plutona i Marsa, dlatego że panny w tym tygodniu postawią na aktywność, samodzielność i bardzo też będą dbały o swoje zdrowie i kondycję. Trochę na przekór jesieni zaczną biegać, pływać, jeździć na rowerze i zdecydowanie wyjdzie to pannom na zdrowie. Koziorożce za to mogą być nerwowe. Tutaj niestety ta koniunkcja Marsa z Plutonem pokaże, że koziorożce będą chciały walczyć z całym światem, postawią na swoim, choćby nie wiadomo, co miało się wydarzyć. Więc ja radzę nie prowokować koziorożców do sprzeczki, dlatego że będą musiały wygrać za wszelką cenę. Szczególnie radzę koziorożcom uważać właśnie w środę i w czwartek. W czwartek powstrzymajcie się przed krytykowaniem innych ludzi. Ta opozycja Merkurego i Urana, która silnie oddziałuje na wasz znak, no może pokazać, że zdecydowanie będziecie chcieli być niegrzeczni, a jak koziorożce są niegrzeczne, to idą na całość.
Bardzo grzeczne będą znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, ponieważ bardzo im będzie sprzyjać Wenus, która w tym tygodniu zagości w znaku Strzelca. Najbardziej skorzystają z tego wpływu Wenus yy, bliźnięta, które w tym tygodniu będą miały szczęście do ludzi, ale też szczęście do pieniędzy zarabianych wspólnie, więc to jest dobry tydzień, żeby dyskutować, snuć różne plany i przede wszystkim też, jeżeli macie do załatwienia jakieś sprawy w banku, to jest dobry czas, żeby się tam udać. Wagi natomiast w tym tygodniu będą korzystać z tych umów, z tych układów, z tych spraw, które już wcześniej na początku tego roku sobie wymyśliły. Wenus też będzie Was wspierać bardzo dobrym aspektem, ale uważajcie, bo jednocześnie Mars z Plutonem będą silnie działać na Wasz znak, a to oznacza, że możecie spotkać jakieś przeszkody, które nawet y, jako leniwe wagusie musicie zdecydowanie w tym tygodniu pokonać. I druga połowa tygodnia będzie świetna i będzie sprzyjać rozrywce i różnym kulturalnym aktywnościom. Wodniki natomiast w tym tygodniu będą bardziej skupione na sprawach zawodowych i finansowych. To jest dobry tydzień, żeby wysyłać podania o pracę, żeby ubiegać się o lepsze warunki pracy i też w tym tygodniu nie bierzcie wolnego, bo to jest dobry czas, żeby się wykazać przed szefem i zapracować na przyszłe zyski.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tej całej kotłowaninie planetarnych aspektów mimo wszystko poczują spokój. Raki szczególnie będą nastawione na życie rodzinne. W tym tygodniu będziecie zarządzać domowym budżetem, będziecie kupować jakieś ważne rzeczy, ubrania albo, albo maszyny dla domu, więc raczej przeglądanie ofert sklepowych, szukanie promocji i dyskutowanie o tym to będzie Was bardzo mocno pochłaniać. Jednak w weekend rakom też będzie zależało na tym, żeby wziąć udział w jakiejś fajnej imprezie, wybrać się do kina czy do teatru, dlatego że księżyc odwiedzi Wasz znak zodiaku i to jest doskonały czas, żeby trochę odpocząć, więc przez cały tydzień pracujcie, a w weekend znajdźcie trochę czasu dla siebie i też na swoje własne przyjemności. Nadal bardzo romantyczne są skorpiony, sprzyja skorpionom szczęście, ale planeta Wenus w tym tygodniu zadba również o to, żeby było to szczęście do pieniędzy. Dlatego radzę skorpionom zabrać się za pracę, dlatego że będziecie mieli dobrą rękę do zaczynania różnych nowych interesów. I ta koniunkcja Marsa z Plutonem, która czeka nas w środę, doda Wam sił, przyniesie Wam doskonałe pomysły i pomoże Wam przełamać różne ograniczenia, które dotychczas na swojej drodze mieliście. Więc więcej optymizmu w tym tygodniu skorpionom większość zamierzeń zdecydowanie powinna się udać. Ryby za to, dom, praca to jest to, gdzie będą się spełniać, ale będą trochę rozdarte, dlatego że z jednej strony będą chciały zadbać o każdego domownika, a z drugiej strony planeta Wenus mocno będzie sprzyjała temu, żeby ryby gdzieś zaczęły błyszczeć na zawodowym firmamencie. Dlatego zróbcie dobry plan pracy, żeby na wszystko wystarczyło Wam czasu, dlatego że Wenus sprzyja poprawie relacji z szefem, zdobywaniu popularności i też ustawianiu się w pracy pod takim kątem, żeby to właśnie Wasze żagielki wiał wiatr i żeby to Wam przynosił więcej pieniędzy.
Po więcej horoskopów i wróżb zapraszamy na w w w kropka czary kropka p l, a wszystkim naszym ym, ym, czytaczom, <laughs> ogląda-, internautom i osobom, które oglądają nasze filmiki, życzymy wyjątkowo udanego tygodnia.